Już rozumiem, kiedy mogę cię zrewajwować.
Okej.
Kiedy nie dostaniesz w głowę, tylko na przykład w brzuch lub w nogę.
Okej. Yo, siemanko, witam was w nowym odcinku, ale dzisiaj ze mną jest honorowy gość.
Bartek.
Oczywiście ta gra to jest SWAT Commandos. I chodźmy. Jak coś, dostaliśmy cynka, że to jest gdzieś podłożona bomba.
O, ciekawe. Ba? I to jeszcze niebroniona? Podejrzane.
Skuj wszystkich.
Lead, this is TOC.
Skuj.
Confirm. Devices disabled.
Jak skuć martwe ciała?
Keep moving.
O tych, których możesz.
Gotowy? Chcę cię, Kitek, bardzo przeprosić. Moje wytłumaczenie: wbiegłeś mi pod celownik.
Tak, widzowie, nie zginąłem. Bartek mnie zestrzelił.
Nie mam nic więcej na swoją obronę.
Jakbyś ktoś pytał, to Bartek mnie właśnie zestrzelił. Wiedziałem, że go brać nie w misję. Wiedziałem, żeby nagrać samemu.
W 100% moja wina.
No i dobrze mówisz.
So there's a dead suspect here.
Ale dla ciebie ten odcinek będzie ciekawy.
Dla widzów będzie ciekawy, nie dla mnie.
Suspect is down.
Jeszcze ci w łeb strzeliłem przez przypadek, gościu.
No co ty nie powiesz?
Czemu pod celownik podszedłeś?
A co ty nie powiesz, że mi strzeliłeś w łeb? Ja nie zazdroszczę, że będzie musiał takim małym scyzorykiem to otwierać. Ej, widzowie, ma przewalone.
Jedyny typ, który mógł szybko otwierać zamki, nie żyje, oczywiście.
Przez osobę, która odstrzeliła mi łeb. Ej, widzowie, na chwilę zostawiam was z tym gościem.
Okej, poddaję się, zresetowało mi cały progres.
Hands in the air. There is a dead suspect here.
Jestem, widzowie. Coś mi ominęło? A ten dalej nie zginął. Szczęście, na szczęście.
Civilian is dead.
Mam nadzieję, że oglądanie odcinka z mojej perspektywy.
So there is dead suspect here. SWAT, get on the ground now! SWAT, get on the ground now! Dead suspect is dead.
Jestem znowu, widzowie.
Hands so we can see them. Stay right there.
Okej, jak to niby działa?
Shot fired.
Chciałbym wiedzieć, jak to działa. Chłop do mnie strzela przez ścianę, ale ja, przez szybę, ale jak ja robię to samo, to go to nie bije. Jak to działa?
Dodajcie sobie coś do jedzenia, widzowie. To będzie coś długi odcinek.
Lead, this is TOC. The area is unstable and the threat is active.
Witaj, żołnierzu.
Move in, secure the site, and disarm all explosives.
Witam.
Watch for hostiles.
Dawaj.
Jak coś w tej rundzie nie mam leczenia.
We're ready to go.
Dobrze.
Daj mi iść pierwszemu.
Jesteś naszym Tarzanem.
Put your hands up and get down.
Zajmę się nim.
SWAT, get on the ground now. Entry team to TOC.
Czysto.
Suspect down.
Copy.
SWAT, get on the ground now.
Widzowie, co tam w ogóle u was? Która jest u was godzina? Piszcie w komentarzu. Będę lajkować. I dawać serduszko.
Entry team, this is TOC. Entry team, be advised, you're on a ticking clock.
Witaj.
Disable the bombs and bring any suspects into custody.
Witam, w tamtej rundzie za dobrze nam nie poszło.
No room for error.
We're good to go.
Jak coś w tej rundzie nie mam noktowizji.
Nobody move.
Kucnij.
Please stay calm and cooperate. Entry team to TOC. Please stay calm and cooperate. Entry team to TOC. Civilian in custody.
Copy. Trailers standing by.
On your knees. Put your hands up and get down. Hands in the air. Put your hands together. Entry team to TOC. Suspect neutralized.
Copy. Stay sharp.
I'm gonna start drinking again because of this.
Damy se radę. Mamy latarki.
TOC to entry team. Bomb threat neutralized. Maintain control of the scene.
Otworzysz mi drzwi?
Entry team to TOC. Suspect down.
Tag the body and carry on.
Czysto.
Czekaj, czekaj, bo ja muszę zobaczyć, jakie ja mam granaty.
Czysto.
Dobra.
Put your hands, suspect is down.
Idę za tobą. Uważaj. Chowaj się, chowaj się.
Ja idę na lewo, ty na prawo. No, przesuniesz się.
Odejdź! No odejdź! Czemu ty się nie odzywasz?
Entry team to TOC.
Stary, ja idę na lewo, ty na prawo, okej?
Medical notified. Proceed with your objectives.
Mam typa z tarczą.
Entry team to TOC. Officer down.
Roger that. EMTs are waiting the all clear.
Entry team to TOC. Dead body.
Notify morgue. Keep moving. Lead, this is TOC. Act like professionals, not vigilantes.
No co?
Entry team to TOC.
Płakał.
Dead suspect.
Copy. Morgue notified. Tag the body.
Entry team to TOC.
Tag the suspect. We'll handle the rest. Stay on objective.
Dobra. To jest kamerze. Co?
On your knees.
Harry Potter się znalazł.
Ej, widzowie, jak wam dzionek mija? Nie wiem, nie piszcie w komentarzu. Mam nadzieję, że zrobiliście coś do jedzenia sobie albo macie żarcie, bo to będzie długi odcinek, bo ten odcinek nie skończy się, dopóki nie wygramy gry. Z naszym IQ i z naszym skillem to trochę to potrwa. Ja mam nadzieję, że to będzie w 10 sekundach. <clears throat> Mentali.
Entry team, this is TOC. Confirmed explosive threat in the area.
Chodź, Bartek.
Entry team, sweep the site, neutralize all devices, and detain any suspects.
Miło by było, abyś mnie nie blokował.
Sorry.
We're ready to go.
Uważaj.
Put your hands on your back.
Czysto. Ej, nauczysz się zgłaszać też te ciała leżące?
Entry team to TOC. Injured suspect secured and ready for transport.
Copy.
Co mówiłeś?
EMTs and trailers are standing by.
Nauczysz się zgłaszać te leżące ciała?
Zapomniałem.
Entry team, this is TOC. That's one device down. Continue your sweep.
Copy that.
No. Za 10 minut kończę.
Aha.
SWAT, get on the ground now. Entry team to TOC.
Dobrze.
Suspect needs medical attention.
Noted. Entry team, this is we'll get them out as soon as the threat's contained. 5 minutes before detonation.
Płakał. Kitek.
Stay right there.
Bartek, ugotujesz to.
Suspect down. Carlos is down.
Spoczywaj.
No ale mnie już nie zgłosił.
Problem.
Zabija, że oni muszą dostać od shotguna jeden strzał i oni dopiero wtedy chcą zginąć.
Jeśli ktoś mnie słyszy, jest źle. Siedem pocisków nie starczy.
Suspect is down. There is dead suspect here.
Oczywiście tablet.
Stay right there. On the ground! Hands in the air.
Dajesz, Bartkos.
There is dead civilian here.
Pomału to rób, nic się nie spieszysz.
Hands that we can see them. Everybody down.
Tylko.
Już widziałem tą bombę. Jakbym był tam trochę wcześniej, to bym zdążył ją rozbroić.
Drodzy widzowie, niestety już na dzisiaj to koniec. Znowu nie daliśmy rady. Bomba nam zdążyła wybuchnąć, a była ostatnia bomba. I niestety nie mieliśmy już szans. Za mało czasu, ale jutro będzie tyle prób, będzie cały dzień będziemy próbować zasraną jedną misję zrobić. I bardzo cię żegnam.
A ja to wszystko... Ja też ciebie żegnam.